Zostawcie łapkę w górę i subka. I my idziemy z drugim odcinkiem. Z drugą częścią odcinka. Woohoo! Zaczynamy drugą część odcinka. Tak. Drugą część odcinka. No, będzie jeszcze minutę trwała. Więc mogę was dodać do znaj, jak chcecie. I właśnie Fire Junior was lubi. I jeszcze mamy też specjalnego gościa.
Dzień dobry.
No.
To już drugi raz widzicie.
No właśnie, bo musieliśmy zacząć jeszcze drugą połowę. Bo jeszcze taki chwilki odpocznę. I patrzcie teraz.
Patrzcie teraz na to, widzicie? Mam takie coś i patrzcie. Tam to poleciało, tu, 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 tu. Patrzcie, to jest to. Ale naprawdę, bo to coś. Nie bij mnie, nie bij mnie.
<laughs> Ale już.
No, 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 to, pa.
Dobra, daj spokój już.
No.
My już się będziemy żegnać.
A czemu tak krótki?
Bo to jest druga część, a druga część będzie trochę krótsza. Więc pa!